Uuu. O nie.
Jebana karateka. O, o. Nie mam czym strzelać.
O, na solo idź z nim, dobrze.
Ale mu zajebie, nie?
Dawaj, kurwa, go na pochybel. Dobrze, skop tyłek.
Ej, bez kitu ja się będę z nim...
<laughs> That's one fight! <laughs> O, jaka ta gra jest genialna. <laughs>
Aha.
Na kurwie jem! Mu. Czekaj, bo ja kurwa nie widzę, gdzie ja lecę.
Bije w ogóle wodza, zobacz.
Bij wodza, no.
Nie mam tego, on mnie atakuje!
Wodza bij. Ja mogę ci jakoś pomóc?
<laughs> A! Jedną nową ziemię! Mam cię, kurwa, gnoju!
Finish him! <laughs> K O!
Dobra, wódz pokonany, słaby wódz.
Słaby wódz?
To znaczy, że ja przejmuję władzę.
Dokładnie.
Esa.
Esa, esa. A jeszcze mnie uratuj, no pewnie.
No bo ty taka sierota jesteś.
Ej. Eee, powiem tak. Sterujemy tutaj. Przynajmniej